Come on, come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the
Hejo, hejo moje kochane, witam Was po raz kolejny i przychodzę do Was z testem. Będzie to Extra Sculpt Waterproof Mascara z Kiko. Jeżeli chodzi o kolorek na ustach, jeżeli byście mnie pytały, pewnie niektórzy z Was napiszą mi, że mi nie pasuje. Dlaczego? Po pierwsze, nie mam w ogóle make-upu, mam tylko odrobinę podkładu, mam tylko delikatnie zrobioną brew, nie mam pomalowanego oka, ani rzęs, ani niczego i mam odrobinę tylko rozświetlacza tego z Benefit. Dlatego mogę wyglądać dość dziwnie, bo usta pewnie wybijają się na pierwszy plan. Mi się natomiast ten efekt podoba, bo wiem, że będzie inaczej, jak oko będzie pomalowane. Jeżeli chodzi o usta, nałożyłam sobie Sleeka. Jest to Sleek tej najnowszej wersji Lip Whip Semi Matte Lipstick w kolorku 1003. Także to jest na moich ustach. Nie wiedziałam właśnie, jaki jest odcień i dalej nie wiem, jak mam go nazwać. Jakiś taki przybrudzony pomarańcz po prostu. Dobrze, tak wygląda maskara. Tak się prezentuje maskara. To jest właśnie Kiko, pokazywałam Wam ją w holu. Szczoteczka jest szczoteczkowa, grzebyczkowa, nie jest absolutnie silikonowa. Delikatnie pachnąca. Czekajcie, zrobię Wam zbliżenie. Tak się prezentuje szczoteczka. To jest taka, powiedziałabym, klepsydra. Taka w kształcie, widzicie, klepsydry. Może zrobię Wam przybliżenie. Chciałabym, żebyście widziały, jak maluję ten tusz. Ja go miałam w sobotę i byłam zadowolona. Dobra, nakładamy, aplikujemy. Mam nadzieję, że naprawdę dobrze to wszystko widzicie. Dobra. Szczoteczka nie nakłada dużo produktu, co mi się bardzo podoba. Bardzo intensywny, fajny, czarny odcień. Zobaczcie w ogóle. Mam nadzieję, że cokolwiek będzie widać. Zaraz Wam będę robić przybliżenia. Dołożę sobie tylko odrobinkę produktu. Jak dla mnie efekt jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo pozytywny. Efekt mi się bardzo podoba. Pomaluję sobie teraz drugie oko. Trzeba tylko, mówię zawsze, ale to z każdym generalnie tuszem trzeba uważać, żeby po prostu nie nałożyć zbyt wiele produktu, tak, żeby rzęsy nam się po prostu nie sklejały. Na co oczywiście też jest sposób, bo bierzemy sobie grzebyczek i po prostu suchym grzebyczkiem czystym rozczesujemy, tak. Pomaluję teraz dolne rzęsy. Tu akurat już trzeba uważać, bo faktycznie ta klepsydra jest tutaj zakończona tak dość szeroko i trzeba uważać, żeby po prostu się nie maznąć, po prostu żeby się nie maznąć.
Ale bardzo fajnie maluje dolne rzęsy, naprawdę. Pomimo iż ta szczoteczka jest dość szeroka, to naprawdę bardzo fajnie daje radę. Doprawię sobie troszeczkę jeszcze górne rzęsy. Dosłownie odrobinkę. Nawet nie dokładam, widzicie, nie dokładam produktu, po prostu przyciągam tym, co jeszcze mi zostało na szczoteczce. I tak się by prezentował efekt po, można powiedzieć, jednej warstwie tego tuszu, dziewczyny. Już Wam robię zbliżenie na oczęta. Tak prezentuje się tusz. Ja uważam, że efekt jest super. Mi się podoba bardzo. Nie wiem, dajcie mi znać, co wy myślicie. Mi się ten efekt podoba. Ja jestem mega pozytywnie zaskoczona tą marką. Nie jest to jedyny produkt, który ja gdzieś tam już sobie troszeczkę przetestowałam. Więc Extra Sculpt Waterproof Mascara, druga ta niewodoodporna jest identyczna, tylko nie ma tego niebieskiego paseczka po prostu. Ja chciałam taki fajniejszy design, bardziej mi się po prostu to opakowanie podobało. Czekajcie, bo chyba całkiem nie wróciłam. No, także dajcie mi znać, jak Wam się to podoba. Mi się efekt podoba bardzo. Oko jest wyraźne, rzęsy są fajnie rozczesane, są wydłużone. Teraz dołożę jeszcze odrobinkę tylko produktu, czyli na samą końcówkę. Produkt zasycha raczej powoli. Nie jest to taki, wiecie, szybkie zaschnięcie, że produktu już dołożyć nie możecie. Wręcz przeciwnie, dokładam produkt, jest ok. Fajnie rozczesuje, fajnie objętościowo je jakby zwiększa objętość tych rzęs. Naprawdę, naprawdę super, super tusz. Bardzo gorąco Wam go mogę polecić. Jeżeli chodzi o trwałość dziewczyny, ja go miałam ostatnio w sobotę i utrzymał się mi cały dzień. Jedyne co w nim założyłam, na sam koniec dnia, tutaj przy czubeczku po prostu miałam takie, wiecie, pozasychane kuleczki, ale ja takie coś to mam bardzo często z tuszami, więc to akurat mnie tutaj nie zdziwiło, a na pewno nie zniechęciło mnie do tego tuszu. Bardzo fajny tusz, bardzo gorąco Wam polecam. Cena jego to właśnie, tak jak mówiłam, chyba w holu 8,90, o ile dobrze pamiętam. Także taki oto tusz z firmy Kiko. Bardzo gorąco Wam polecam. Dajcie mi znać, co Wy myślicie, jak Wam się ten efekt podobał. Mi się podoba bardzo. Pomadka również mi się podoba. Trzeba tylko uważać, żeby właśnie sobie za bardzo nie wyjechać za po prostu, wiecie, za rysę naszych ust. No, żeby po prostu sobie ich nie zniekształcić. Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten test Wam się podobał, że Wam się do czegoś przyda. Ja gorąco polecam ten produkt, 8,90, super tusz, pięknie wyglądający, fajna rzecz na prezent, naprawdę ekstra, ekstra. Ja do Kiko wrócę na 1000%.
Ja do tego sklepu jeszcze wrócę, jest jeszcze kilka tuszów, które bym chciała przetestować. Wiem, że powiecie, że po co Ci tyle tuszów, ale ja lubię testować, ja lubię Wam pokazywać, a poza tym lubię też mieć. Mam jakieś takie, mam taką manię, lubię mieć. No, także lepiej mieć niż nie mieć, <laughs> jak ja to mówię. Bardzo dziękuję za uwagę, to był test tuszu z Kiko o nazwie Extra Sculpt. No i tyle. Waterproof mascara, czyli wodoodporny tusz. Dziękuję, pozdrawiam. Piszcie mi w komentarzach, co myślicie na temat tego tuszu, tego efektu, tego looku, czy Wam się podoba, czy nie, czy miałyście, czy macie, czy zamierzacie zakupić. No i tyle. Dziękuję, przychodzę do Was jeszcze, mam nadzieję, z jakimś testem może błyszczyków, zaraz zobaczę. Także trzymajcie się cieplutko, poproszę oczywiście o lajka, jeżeli Wam się filmik podobał, subskrybujcie oczywiście pod spodem mój kanał. Zapraszam na Facebooka, Twittera, Instagrama oraz Pinteresta. No i tyle. Ja się z Wami żegnam. Bye!